Gdzieś bardzo daleko, gdzie tak naprawdę nikt jeszcze nie był, mieszka ktoś wyjątkowy. Ktoś, kto przez cały rok bardzo dokładnie obserwuje wszystkie dzieci na całym świecie. To ten, który wie o tobie dosłownie wszystko. Wie, ile masz lat, wie, kiedy jesz, kiedy śpisz, a nawet kiedy nie słuchasz dorosłych. Przed nim nic się nie ukryje. Ale ty, Blanko, chyba nie masz nic do ukrycia, prawda? Czy może się mylę? Widzę, że znowu nikt nie zapalił światła. Dwa klaśnięcia i powinno się zapalić. No i mamy światło. Doskonale. Jak widzisz, jesteśmy w moim gabinecie. To właśnie tutaj przygotowuję filmy dla dzieci, które przez cały rok robiły wszystko, aby znaleźć się na liście świętego Mikołaja. A nie jest to tak proste, jak mogłoby się wydawać. Blanko. Ale ty chyba zasłużyłaś na prezent, czy to prawda? Pozwolisz, że to sprawdzimy? Na moim mikołajowym komputerze mam wszystko dokładnie zapisane. Zresztą zaraz ci pokażę. Muszę się tylko przenieść do mojego magicznego pokoju. Użyjmy odrobinkę świątecznej magii. 3, 2, 1, start. O, ile śniegu! No i jesteśmy. Wpiszmy teraz hasło i za momencik znajdziemy cię na liście. Podczas wyszukiwania potrzebne będą twoje dane. Na szczęście wszystko pamiętam. Imię Blanka, wiek 3 latka, miejsce zamieszkania, ostroróg, kolor oczu brązowe. Jeśli mam rację, kiwnij głową. Wow, czyli wszystko się zgadza. Zobaczmy, czy się udało. Tak, to przecież twoje zdjęcie. Pięknie na nim wyglądasz. Ciekawe, czy tak samo ładne były twoje uczynki w tym roku. A musisz wiedzieć, że każde dziecko na świecie sprawdzam osobno i opisuję w swoich notatkach wszystko to, co dobre. Zobaczmy, jak to u ciebie wygląda. No i co my tu mamy? Widzę, że pomagałaś mamie gotować, sprzątałaś zabawki i wycierałaś naczynia. To zasługuje na duże pochwały. A jeśli są pochwały, to i muszą być prezenty. Zanim jednak przejdziemy do twojego listu, mam dla ciebie bardzo wyjątkową niespodziankę. Chciałbym ci pokazać, jak to u nas wszystko wygląda. Pamiętaj tylko, że to tajemnica. Mój elf włączy film, który dla ciebie przygotowałem. Zaczynajmy.
Cała świąteczna magia zaczyna się już w momencie pisania listu do świętego Mikołaja. Ale to już pewnie wiesz. Wiesz pewnie również, że taki list w niewyjaśniony sposób znika i pojawia się u mnie. Nie musisz go adresować, ani naklejać znaczków. Ma w sobie taką moc, która sama wie, jak i gdzie ma go dostarczyć. A im bliżej jest on domu Mikołaja, tym więcej w nim magii. I kiedy mam go już w dłoniach, wiem, co dokładnie chcesz dostać. W ten sposób twój list zamienia się w prezent. A ten, który trzymam tutaj, już niedługo będzie u ciebie. Wiem przecież, o czym marzysz. W twoim liście na pierwszym miejscu był aparat. I zanim ten prezent spadł mi z nieba, to musiał on powstać w naszej fabryce. Zresztą tak jak każdy inny. A że takich prezentów powstają u nas miliony każdego dnia, szybko musimy je zapakować do naszego świątecznego pociągu, a następnie umieścić na saniach świętego Mikołaja. Na szczęście mam swoich niezastąpionych pomocników. To elfy, które dbają o to, aby każdy prezent trafił do właściwego dziecka. Ustawmy jeszcze plan podróży. Mam taką mikołajową aplikację, z której korzystam w trakcie latania. Wystarczy, że pomyślę o tobie, a na ekranie pojawia się zdjęcie twojego domu. Doskonale, już niedługo przylecę tam swoimi saniami. A czy w tym domu mieszkasz z tymi, których widzisz na tym zdjęciu? I niedaleko od was mieszka chyba ktoś, kogo bardzo lubisz. Czekaj, czekaj. Muszę przypomnieć sobie imię. To Zosia, prawda? Możesz jej przekazać, że dla niej też mam wyjątkowy prezent. I kiedy mam już wyznaczoną trasę, kiedy mam już spakowane prezenty, kiedy wiem komu i co mam dostarczyć, ruszam przez świat, siedząc w swoich saniach. I fakt, kiedyś do prowadzenia sań potrzebne były renifery, ale teraz, kiedy mają już swoje lata, spokojnie odpoczywają na emeryturze. Wraz ze swoim zespołem elfów przygotowałem sanie napędzane świąteczną magią. Takie sanie cały rok się ładują i w okresie dostarczania prezentów są gotowe do pracy. A teraz powiem ci coś jeszcze ciekawszego. Większość dzieci myśli, że ja nadal wchodzę kominem, ale spójrz na mnie, w jaki komin mogę się zmieścić z takim brzuchem? A pojeść lubię. W końcu żona Mikołaja to najlepsza kucharka, jaką znam.
Jeśli więc nie wchodzę przez komin, to zastanawiasz się pewnie, jak to robimy. Tutaj także korzystamy z technologii i świątecznej mocy. Mamy mikołajowe drony, którymi steruję, siedząc na saniach. Podlatuję takim dronem nad twój dach i zaczyna się magia. Powolutku wypuszczam prezent, a on już sam dociera pod choinkę. Zawsze robię to w momencie, kiedy mam już pewność, że śpisz. My oszczędzamy czas, renifery odpoczywają, a ty masz swój wymarzony prezent. A jeśli już jesteśmy przy reniferach, to spójrz, jak dobrze im u nas. Teraz całymi dniami wędrują po zaśnieżonym lesie, a na noc wracają do swojego ciepłego domu. Oprócz reniferów mam jeszcze zgraję małych urwisów. Śnieżek, Płatek, Rudolf, Gwiazdka i Iskierka. Te pieski by się tylko bawiły, a ja razem z nimi. Prawda, że słodziaki? Wiem też, że i ty masz swoje ulubione zwierzątko. Uwielbiasz abisie. Super, ja też je kocham. Pamiętaj, że zwierzaki to często nasi najlepsi przyjaciele. Trzeba o nie dbać i się troszczyć. My w wiosce Świętego Mikołaja robimy wszystko, aby było im zawsze dobrze. Mają swoje domki, nie chodzą głodne, często się z nimi bawimy, a ogólnie są traktowane jak część naszej świątecznej rodziny. I w ten sposób powoli docieramy do końca naszej podróży po świecie Świętego Mikołaja. Mam nadzieję, że ci się podobało. Na koniec sprawdzę jeszcze, co szczególnie będziemy obserwowali u ciebie w tym roku. Blaneczko, będę patrzył, czy będziesz szybciej chodzić spać, mniej jeść słodyczy i ładnie wstawać do przedszkola. Będę bardzo dokładnie się przyglądał. Dlatego pilnuj tych rzeczy, abyśmy mogli też za rok się spotkać. No nic, na mnie już czas. Za około 2 godzinki włączam sanie i ruszam z prezentami. A cały świat w jeden dzień muszę oblecieć.